Three, two, one,
Radio Polonia F M. Z nami usłyszysz więcej.
Cześć, z tej strony Radio Polonia F M. Jesteśmy na Kongresie Kobiet Kreatywnych. Przed nami przedstawicielka firmy E-Drug. E, witam Cię serdecznie.
Cześć, cześć, bardzo mi miło, dziękuję.
E, jak to się stało, że jesteście na kongresie?
My z Kamilą współpracujemy już od dłuższego czasu e, przy różnego rodzaju e, eventach, więc jakby już kolejny rok z rzędu na jej zaproszenie jesteśmy tutaj.
E, jak możesz powiedzieć, e, co Wasza firma ma w swojej ofercie?
Generalnie E-Drug jest e, dystrybutorem na Wielką Brytanię bardzo wielu, bardzo naprawdę topowych marek, takich jak Planet Med, e, My Best Farm, e, Licopen, Verdelov i naprawdę wielu, wielu e, innych produktów.
Czy to są tylko firmy polskie, czy również angielskie?
Tak, skupiamy się tylko, na, tylko i wyłącznie na polskich firmach, e, które są naprawdę bardzo, bardzo dobrej jakości.
To są firmy polskie. E, jak możemy u Was zamówić kosmetyki?
Wystarczy wejść do nas na stronę E-Drug e, i tam są wszystkie nasze produkty, jest cała nasza oferta zarówno dla normalnego klienta, jak i dla e, mniejszych sklepików.
Dziękuję ślicznie za wywiad i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.
Three, two, one,
Radio Polonia F M. Z nami usłyszysz więcej.